Tutaj rosną te szałwie omszony. Pod każdą przy sadzeniu dałam łyżeczkę nawozu wolno działającego substrala. A tutaj różyczka w hołdzie Barbarze Delbarda. Bardzo tutaj pasuje. No trochę, no już te kwiaty są do obcięcia, no ale jeszcze Wam pokażę, że jednak dalej takie są piękne, takie mają falbanki na bokach. To jest jej drugie kwitnienie. Ale zaczęła dość wcześnie, także wcześniej skończy. Nie wiem, czy trzeci raz zdąży zakwitnąć. Tutaj bardzo zdrowa róża Charles. Takie fajne kuliste rozetki. Troszkę podobne do pomponelli, tylko większe, różowsze. Jak widzicie, bardzo zdrowa. Z tyłu pierwsze, nie pierwsze, to drugie kwiaty zaczyna wypuszczać Colette. To jest róża taka pnąca, no duża parkowa. Ja chcę, żeby u mnie była parkowa, więc mocniej ją obcinam. Tutaj coś mi ją gryzie. Jak jakieś są chore pędy, to wycinam i wyrzucam na ognisko albo w jakieś ustronne miejsce, tam gdzie nie na kompost. I tu w tamtym roku posadziłam taką sadzonkę Annabell, która gdzieś tam z boku rosła, z tej, z tego głównego, o tutaj z tej części. Tu też jedna ta hortensja ma podpórkę, albo i dwie, dwie. Dwie mają podpórki, takie niewysokie, a te na brzegu jeszcze niczym nie podpierałam. Już zielenieją. Można w tej fazie właśnie teraz ściąć, wysuszyć i sprayem jakimś metalicznym, złotym, srebrnym, miedzianym. Takie są różne kolory metaliczne i można tym posprejować wyschnięty taki kwiatostan i bardzo ładnie to wygląda w bukiecie. Trzymają się bardzo długo. Miałam chyba z trzy lata i w tym roku znów właśnie, jak nie zapomnę, to utnę.
Po deszczach czyściłam róże wczoraj. To są angielki. Lichfield Angel. Dobrze mówię? Tak. Austina z dwa tysiące piątego roku. No a tam Wam pokażę moją ulubienicę. Choć nie przepadam w sumie za e, takimi kwiatami żółtymi, no ale ten zapach to jest oszałamiający. Jeszcze jej nie skończyłam ciąć. Zobaczcie, jakie ma kwiatostany. A zapach? Szkoda, że nie mogę Wam przekazać tego zapachu. Jedna z najmocniej pachnących róż w moim ogrodzie, ale taki bardzo szlachetny zapach. No tutaj te uschnięte zaschły. Zaraz się biorę za cięcie, ciąg dalszy. O, jeszcze chciałam Wam pokazać, jak można, yy, znaczy nie obcinać wszystkich róż tak, jeśli jest w takim pąku taka troszkę mumia, ale tylko po wierzchu, można w ten sposób zrobić. Usunąć z wierzchu ten taki uschnięty pęd, nie pęd, tylko płatki. I jeśli tutaj właśnie jeszcze on już nie będzie taki uschnięty, tu widzę, że już będzie, zaraz wszystkie opadną, ale bardzo często się zdarza, że tylko jak usunę tą górę, kwiat się rozwinie i jeszcze zdobi krzew bardzo długo. No tutaj to już pewnie odleci, bo tu widzę, że tu tak już od, od, odseparowały się te płatki. Ale właśnie, o, jak jest taki troszkę mumiowaty, to jak chcecie się pobawić, to zawsze możecie najpierw spróbować w ten sposób te zewnętrzne płatki, które się posklejały, tak usunąć, czy tak odgarnąć. O, i on sobie jeszcze normalnie będzie zakwitnie. Bo tak to nie, nie da rady po prostu przebić się przez te takie z, y, mokre, obślizłe y, płatki. No i później będziecie musieli uciąć cały, y, cały ten kwiatostan. O, tu tak zrobiłam wczoraj. Zaraz tu w dół wezmę. No i widać, że będzie się pomału rozwijał. Także jak chcecie się pobawić, to właśnie można w ten sposób.
Tu jeszcze raz zakwita rapsody, ale niestety zobaczcie, jaka łysa jest. Źle zareagowała, to znaczy w ogóle nie zareagowała za bardzo na, na te opryski. Niektóre róże pomogło im to bardzo, widzę, że są zdrowsze niż w tamtym roku, ale jedna trzecia róż, tak jakby czy pryskałam tym eko, czy nie pryskałam, w ogóle tak jakby bez różnicy. Tutaj dołem posadzona jest lawender ice i, i pomiędzy wrzuciłam tą szałwię jednoroczną. Zauważyłam, zostawiłam sporo krzaków w tamtym roku i z ciekawości, czy właśnie one przetrwają do następnego roku. Sam krzew jeden przetrwał. Z trzydziestu, które miałam posadzone, jeden przetrwał. Obcięłam, tak widać, że wiosną wypuszczał listki, więc tylko te suche poobcinałam. No i, i zaczął rosnąć, ale w, było trochę siewek i siewki były, zakwitły na biało. A tutaj Wam pokażę jeszcze tą hultemię. Już obcinałam ją. No ale tu ma z drugiego kwitnienia, a tu się zaczyna już trzecie. Oczy tygrysa się nazywa. I tutaj Golden Celebration. Tu hultemia Blue for You. Też już poobcinane drugie kwiaty i trzecie wypuściła. Teraz to nawet chyba będzie jej lepiej, bo nie będzie słońce przepalało pędów. Bardzo dużo pąków ma, zobaczcie. Bardzo dużo. No i tutaj nie da się tak tego zrobić, tak jak w przypadku tej róży Spirit of Freedom, bo tutaj jak już jest taka mała mumia, to jednak trzeba oberwać. Tutaj przy tym, przy bramce tej kolistej księżycowej rośnie róża. Czekajcie, wyrzucę. Kiss me Kate. Pięknie pachnie. Pierwsze kwitnienie było średnio obfite, a drugie powiedziałabym, że jest bardzo skąpe. Na razie wypuszcza pędy takie czerwonawe, bordowawe i to głównie na czubkach zakwitła. Także jestem niepocieszona.
I tutaj Peach Melba. Jak zwykle jesienią wszystkie róże mają ciemniejsze kwiaty. Przedtem była taka pomarańczowo-różowa, teraz więcej takich ciemnych odcieni. Fajna taka róża, mała pnąca, ale bardzo dużo, zobaczcie ile pędów wypuszcza, nie wiem czy będzie widać. To wszystkie są młodziutkie, takie kolczaste, jasno-bordowe, błyszczące, zdrowa w, w sumie róża z nowości. No tu piękna różyczka. Drugi, to jest jej drugi sezon. Posadziłam ją obok Bengali. To jest Easy Does It z tej serii takiej łatwej. Fajny kolor pomarańczu. A tutaj stara różyczka Westerland. Też taka parkowo yy, pnąca. Ma ciągoty do pnącej, ale tu akurat ma osłonięte stanowisko i, i pęd taki wypuściła dwumetrowy. Normalnie to tak do półtora metra dorasta. Metr siedemdziesiąt i na więcej nie ma co liczyć. Chyba że w jakimś cieplejszym regionie kraju. Tutaj Hanabi pomału rośnie, no ale ma ciężkie warunki, więc nic dziwnego. Wokół krzewy, drzewa. Myślę, że podbierają tutaj jej wodę. I bukiet Lensa. Też będzie następne kwitnienie obfite. Wszystkie młode pędy. Zobaczcie, ile tu pąków. Wczoraj ją tak lekko czyściłam. Jeszcze nie wszystko oczyściłam. Kwiatuszki takie urocze. Teraz mają więcej różu na jesień niż w, w lecie. W lecie były bardziej białe. W ogóle jak inna róża była.
Tutaj na brzegu rabaty posadzone są dwie jasminy. Pokażę Wam, bo niektórzy sadzą je przy bramkach. To jest szeroka róża. Ona się tak nie da łatwo kształtować do góry. Raczej ma taki pokrój dużej, bardzo dużej parkowej. Na dwa i pół metra bez problemu na szerokość i, i z dwa metry na wysokość. Kolczasta. Także to takie do tyłu zawinięte kolce. Fajna róża. Rośnie w takich, kwitnie w takich kiściach. Teraz są różowsze. W lecie były jaśniejsze. Jaśniejszy róż. No i takie kiście wypuszcza. Bardzo dużo. To pierwsze kwitnienie to jest wręcz takie obezwładniające, aż do przesady. Jak w tamtym roku trafiła na deszcze i to takie długotrwałe, trwały z dwa tygodnie, to posklejały się te płatki i na liściach tak pozostawały. Miałam problem z usunięciem. A w tym roku normalnie już kwitła. Na końcach, także obcina się, no i później zakwita bez problemu. A tu Nevada czeka na, na drugi rok. Chociaż, o, zobaczcie, zakwitła w tym roku drugie kwitnienie, miała dosyć obfite, tylko nie zdążyłam zrobić filmiku chyba. Mia-, bo miała różowe kwiaty, a tu jakiś biały. Jeden i tam widzę drugi. Trzecie kwitnienie jej. No nie spodziewałam się. Szkoda, że nie możecie poczuć tej atmosfery tutaj pod tymi brzozami.
Trochę dzisiaj wieje, ale chciałam Wam pokazać róże, które najdłużej kwitną i do takich należy stara odmiana Sympatia. Tutaj, gdzie pryskałam, jak widzicie, do tej pory jest zdrowa, a te ostatnie gałązki tam, tam z tyłu, yy, gdzie nie sięgnęłam z spryskiwaczem, źle mi było tam dojść, to tam akurat już straciła liście. Ale tutaj ma się całkiem dobrze. Także na nią te ekoopryski bardzo dobrze działają. No i fajnie kwitnie cały czas. Tutaj nowość, Kurfurstin Sophie. Bardzo ładnie pachnie. Róża rabatowa, jak widzicie, pełno ma pąków. W, na jednym pędzie wiele pąków. No i tutaj róża ta ślicznotka z Koblencji. Też fajnie, miała przerwę, ale teraz zaczyna znowu kwitnąć. I tutaj ta y, troszkę łysa jest, także na nią opryski niezbyt dobrze podziałały. To jest ta róża ryflowana. Zaraz Wam pokażę, ciągle zapominam dokładną nazwę. Sparkling, tak, Sparkling Interplantus z dwa tysiące ósmego roku. Kwitnie, tylko że już y, ołysiała. I te opryski jakby niewiele jej pomogły na liście. Część liści zdrowych, a część opadła. Trzeci raz, a właściwie zaczyna kwitnąć Schöne Womsieje. Tutaj Wam zaraz pokażę Konstancja Mozart. Takie ma fajne, nieuporządkowane kwiaty. Mocno różowe pąki. I to jej drugie kwitnienie zawsze jest opóźnione w stosunku do innych róż. Trzeba uważać, bo tu zawsze pszczółek dużo, os się krząta, żeby kogoś w nos nie ugryzła przy, przy wąchaniu. Taki trochę owocowo-korzenny zapach, taki mieszany. Tu zdrowe Garten Prinzessin, Marię Jose. Tutaj ładnie kwitnie Bremer, Souvenir de Baden-Baden. Ciągle ją mylę z tym, z tą drugą różą, Stadtmusikanten, ale to dlatego, że obie kupiłam w jednym czasie. O, tu uciekła teraz pszczółka. Bardzo ładnie pachnie. Taki y, ładny zapach owocowy, ale taki bardzo, bardzo y, przyjemny dla nosa. Nie wiem, czy coś będzie z tego na nagrywania, bo jak widzicie, wiatr strasznie wieje. Założyłam specjalny mikrofon, ale nie wiem, czy to pomoże. Tutaj Afrodyta. Afrodyta też bardzo ładnie kwitła w tym roku. Była no, jedną z lepszych róż.
Także nie jest tak, że róża jednego roku kwitnie źle i na przykład wykopujecie, bo Wam się nie podoba. Jednego roku może kwitnąć gorzej, w zależności od kiedy deszcz padał i akurat coś jej po prostu pogoda nie, nie spodobała się lub, lub lepiej, gorzej. Także to jest, każde lato to jest inne. Tutaj akurat w przypadku Flower Circus to powiedziałabym, że pogoda no niewiele e, przeszkadza. Chociaż w tamtym roku na przykład ta biała Eskimo, która w tym roku ładnie wyglądała, w tamtym roku była tragiczna. Z róż, które tutaj mam, Circus Flower, najlepiej kwitnie Larissa. Larissa Flower Circus. No i młoda Impala. No pompon to już dwa razy kwit, a tu mam drugą sadzonkę, ona z opóźnieniem i bardzo pomału otwiera te pąki. O, zobaczcie. Bardzo ją lubię i obie na podobnych stanowiskach. Tamta już przekwitła, a ta z opóźnieniem. Także to też zależy, jak obetniecie, w którym momencie obetniecie te poprzednie pędy i wtedy w zależności od tego albo będzie kwitła później, albo wcześniej. Tutaj drugie kwitnienie kończy piżmówka Heavenly Pink i tutaj rośnie hultemia anioł. Oczy anioła. Już przekwitła, nie widać, żeby zawiązywało się trzecie kwitnienie, także tylko będą dwa. Ale liście, zobaczcie, bardzo zdrowe. Błyszczące. Tylko jedynie coś się wyżarło. O, tutaj jakaś gąsieniczka motyli. No, komuś posmakowała. Jak widzicie, trawa już odrosła. Dwa odcinki temu pokazywałam, jaka była tutaj tragiczna trawa. Mąż przeprowadził aerację, wygrabił tą starą trawę, posiał nową i użyliśmy tutaj poliwersum, chyba dobrze mówię, bo wynalazłam taki środek, który tak jakby zaszczepia takie pozytywne grzyby. Wydawało mi się, że tutaj właśnie ta trawa cierpiała z powodu, no coś się zaczęło tam w ziemi nie tak dziać, nie? Tutaj pięknotka, która miała być Rose de Tolbiac, ale nie wiem, co to za róża, bardzo kolczasta, kolce takie proste.
O, tutaj może widać czerwone, liście podłużne, liście podłużne, błyszczące i bardzo ładnie kwitnie. Kolory od moreli, teraz akurat jest morelowa. W lecie była bardziej żółtawa, kremowa. Bardzo fajna róża. Od różowego poprzez morelowe, jesienne zabarwienie jest takie zdecydowane. Ma kolory, bo noce są chłodne. To powoduje, że róże są dużo ciemniejsze. Trzecie kwitnienie Aspirin Rose.